Zjazd regionalny lubelski, który odbywał się w dwóch turach, to też jest charakterystyczne. Zjazd Solidarności później też odbył się w dwóch turach, a więc być może tutaj też nasz przykład działał. Odbył się właściwie na przełomie kwietnia i maja i, i zakończył proces demokratycznego budowania struktur związkowych. To jeszcze raz bardzo podkreślam, że staraliśmy się, ja za tym bardzo mocno optowałem w M K Z-cie, opracowywałem odpowiednie dokumenty, żeby struktury związkowe miały dobre zakotwiczenie jako demokratyczna reprezentacja olbrzymiego naszego związku, bo w regionie mieliśmy ponad trzysta kilkadziesiąt tysięcy, cała Polska to było dziesięć prawie milionów osób. Także to było bardzo ważne i zjazd stanowił ukoronowanie tego procesu. Myśmy bardzo wcześnie naciskali na organizacje, które w wielu przypadkach opierały się, te grupy założycielskie, pochodzące jeszcze ze strajków, wcale nie chciały, w cudzysłowie, łatwo oddać władzy. Co więcej, były takie tendencje, żeby zakonserwować te grupy bez legitymacji demokratycznej. Otóż rzeczywiście przeprowadziliśmy, i to jest sukces lubelskiego M K Z-u, że przeprowadziliśmy wszędzie, we wszystkich ogniwach taką procedurę demokratycznej reprezentacji i ukoronowaniem tego był zjazd, który miał zakończyć ten proces poprzez wybór władz regionalnych i tak się stało. Władze regionalne na tym zjeździe jako jedne z pierwszych władz zostały wybrane w Polsce. Że to było ważne. To była jedna rzecz i druga sprawa niezwykle ważna, że był to zjazd, który też podjął i stworzył program działania regionalnej organizacji związkowej w najróżniejszych dziedzinach. A więc tu znowu to jest zapowiedź tego, co było efektem zjazdu Solidarności w Oliwii. Ta uchwała, tak zwana uchwała, ona się nazywała Samorządna i Solidarna Polska. Dlatego były też dwie tury, że pierwsza tura powołała odpowiednie zespoły robocze, które w różnych dziedzinach życia politycznego, przepraszam, głównie życia społecznego i życia gospodarczego, pracowały nad propozycją programu programu związku tutaj w regionie. I to było też efektem tego zjazdu, niezwykle ważnym, gdyż pokazaliśmy możliwość i zdolność do takiego myślenia zasadniczego o przyszłości Polski.